Oszczędzanie, no to oszczędzać można we wszystkim, bo tak i jeżeli mówię o oszczędzaniu finansowym, no to oszczędzamy pieniądze po to, żeby je umiejętnie wydawać, bo to samo oszczędzanie to nie znaczy, że zbieramy na kupkę te pieniądze, tylko mamy jakieś pieniądze do dyspozycji, czy to w budżecie domowym, czy też w takim budżecie, którym tutaj wspólnie zawiadujemy, jak budżet miasta, czyli budżet nas wszystkich, bo wy też wchodzicie w ten budżet jako uczniowie Zespołu Szkolno-Gimnazjalnego numer 7 i uczestniczycie w tym budżecie i wydawaniu tych pieniędzy. Czyli umiejętność dysponowania pieniędzmi, ale oszczędzanie, samo słowo jest tak pojemne, bo można oszczędzać się w wypowiadaniu, w słownictwie, oszczędzać swoje emocje, czyli o tym oszczędzaniu można w różnoraki sposób. Skarbnik powie precyzyjniej, bo <laughs>
Nie wiem, czy precyzyjnie. Inaczej może tak, że wszystko to, co dane jest nam do dyspozycji, to staramy się wykorzystać w taki sposób, żeby to było jak najbardziej z korzyścią dla nas i służyło nam na długi okres czasu, bo tutaj ważny to jeszcze jest ten czas, z którego będziemy korzystać z danych nam zasobów, a tymi nawet i uczucia i wszystko to też jest dany nam jakiś zasób.
można tak, no, czyli to oszczędzanie, widzicie, teraz powiedziałam, to zdrowie i tutaj, żeby zdrowo gmina mogła funkcjonować, no to też trzeba decyzje w tak umiejętny sposób podejmować, jak tym budżetem naszym wspólnym gospodarować, bo to też jest to gospodarowanie, oszczędzanie, no to też gospodarowanie. Haniu?
Albo oszczędzać w taki sposób, żeby zgromadzić jakieś rzeczy, bez względu na to, czy to materialne, czy niematerialne, albo oszczędzanie może polegać na tym, że właśnie je wydajemy po to, żeby przysporzyło nam to więcej rzeczy. Więc na tym bym powiedziała, że polega oszczędzanie. Nie tylko na samym kumulowaniu, ale również i na wydawaniu, ale w sposób racjonalny i umiejętny.
Umiejętny.
Każdy musi oszczędzać, bo no, to jest nieodzowne, uważam, w życiu każdego człowieka, żeby oszczędzać. W kontekście właśnie tego, co powiedzieliśmy, że oszczędzanie to jest nie tylko gromadzenie, ale właśnie podejmowanie racjonalnych decyzji, jeżeli chodzi o wydatki. Ja taki swój sposób na oszczędzanie to mam, że kusi wszystko, co widzimy. Człowiek by chciał kupić, idzie się w wystawy przepełnione. A poza tym jeszcze w naszym społeczeństwie jest taka, to koleżanka ma, to znajomi mają, też by się chciało mieć. A ja osobiście stosuję taką zasadę, że jak idę, nawet zobaczę, że coś mi się podoba, to nie kupuję od razu. Przychodzę do domu i szukam wszystkich argumentów przemawiających za tym, żeby tego nie kupić. Jeżeli znajdę na tyle tych argumentów, żeby tego nie kupić, to nie kupuję. Natomiast jeżeli nie znajdę, idę jeszcze raz, patrzę, podoba mi się, czy mi się nie podoba. Chcę to na pewno kupić, czy nie chcę kupić. Nigdy nie kupuję od razu, jak zobaczę coś, co zobaczę takiego, no bo wiadomo, że jak idziemy do sklepu, trzeba kupić podstawowe rzeczy codziennego życia, no to się kupuje bez zastanowienia nad się, no bez zastanowienia, no to co potrzeba. Natomiast jakieś rzeczy trwałego użytku, to właśnie stosuję taką zasadę.
Taki teraz konkretny przykład. Otóż w poprzedniej kadencji, był rok 2007-2008, tak znakomity 2 lata dla budżetu miejskiego, ponieważ przychodziło bardzo wielu inwestorów, którzy chcieli kupić grunty w Łódzkiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej, na takiej podstrefie Radomsko, wiecie, że mieszczą się one tam w dzielnicy Stobiecko-Miejskiej, tam jest ta nasza strefa. I miasto wtedy bardzo dużo pieniędzy na tych transakcjach zarobiło, bo rzeczywiście oni zdecydowali się tu ten swój kapitał ulokować, tu budować swoje zakłady i fabryki. I co miasto z tymi pieniędzmi robiło? Wiedziało miasto, czyli wiedzieliśmy my, konstruktorzy budżetu miasta, że czekają nas potężne inwestycje, to znaczy budowa zachodniej obwodnicy miasta i odwodnienie, taka środowiskowa inwestycja, strefy i jednej, drugiej, można było powiedzieć, miasta, żeby miasto nie było podtapiane, zalewane. I te pieniądze do tej pory, można jeszcze powiedzieć, są na rachunkach bankowych, gdzie pracują na siebie, bo na odpowiednim oprocentowaniu i one będą przeznaczone na dofinansowanie tych inwestycji, bo mogliśmy wydać je. Mogliśmy je wydać, czy w przemyślany, czy w nieprzemyślany sposób. Ja myślę, że byłby to nieprzemyślany sposób, można, to znaczy z pewnością powstałyby Nowe inwestycje w mieście. Tylko nie byłoby to przemyślane tak do końca, wiedząc, że te dwie potężne inwestycje tak czy siak miasto musi zrealizować. I teraz to może jest takim mniej bolesnym obciążeniem finansowym dla gminy, dla miasta Radomska, to, że mamy odłożonych tych 20, załóżmy, milionów gdzieś na rachunkach. Przyznam szczerze, że marzenia swoje mam i chciałabym zwiedzić kiedyś w przyszłości, jeżeli będzie mi to dane, trochę świata, bo myślę, że każdy z nas o tym marzy i gdyby tak się stało, zdrowie dopisało, pieniądze również, to chciałabym obejrzeć kiedyś trochę więcej kontynentów zwiedzić. Święta, Jerozolima, no to są takie miejsca, gdzie chciałabym być i myślę, że może będzie mi to kiedyś dane.
No więc
Zaoszczędzę.
że zgodziła się Pani z nami przeprowadzić wywiad.
Ja bardzo serdecznie dziękuję, to cała przyjemność jest po naszej stronie. Bardzo Wam dziękuję za...
Tak.
Proszę delikatnie.
Dobrze, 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 dobrze,
O, jaki piękny upominek, no
Znaczy może
że
proszę Was.
mogę, bo to jest autor.
młodzi interesują się tym, to jest bardzo dobrze właśnie, że się interesują.
Tak, cieszę się bardzo. Ja Wam z całego serca dziękuję, gratuluję w ogóle tego, co robicie, bo widać Was i słychać wszędzie. Ja cieszę